Widzisz ten skromny przedmiot? Ten kawałek metalu. Bohater czekał na swoją chwilę, by w odpowiednich rękach. O, o jest.
Otworzyć świat sztuki.
Cel namierzony. Akcja. O. O. No proszę. Farba otwarta. Pędzle w dłoń.
Ej, ale ten kolor jest tylko czerwony.
Bo to kolor pasji, odwagi i tej farby akurat było najwięcej.
Ale my chcemy więcej kolorów.
A, to inna sprawa. W takim razie czas na operację mieszania kolorów. Haha! No dobrze, skoro chcecie więcej kolorów, czas na wielkie mieszanie. Uwaga! Oto tajemna wiedza. Żółty i niebieski dają...
Zielony!
No tak.
To akurat było proste.
O. A teraz wyższa szkoła jazdy. Czerwony i biały? No, dają?
Różowy!
A, tak.
Łatwizna.
No, to teraz coś trudniejszego. A co się stanie, jak zmieszasz wszystkie kolory razem?
Tęcza! Tęcza!
Brudna plama.
O nie! Sztuka wymknęła się spod kontroli.
Nie martw się, dziadku, możemy to nazwać eksplozją tęczy.
Bardzo śmieszne, ale skoro już stworzyliśmy to arcydzieło, to może teraz czas na moje o, portretowe popiersie. I nie oszczędzać z... zmarszczek. <laughs> O, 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 tak, tak.